Prorok Joel upatruje wielkości i mocy ludu wybranego w umiejętności pokutowania, czyli przyznawania się do błędów, do winy i w ten sposób wchodzenia w bardzo ścisłą relację z Panem Bogiem. Wydaje się, że jest to droga bardzo słuszna. Te kraje Europy Zachodniej, które porzuciły sakrament pokuty, porzuciły ducha pokutnego, co nie oznacza ducha smutku, ducha jakiegoś takiego epatowania cierpieniem, te kraje po prostu już nie są chrześcijańskie. Chrześcijaństwo utrzyma się wtedy, kiedy będziemy potrafili pokutować, to znaczy spowiadać się, kiedy będziemy mieli dość w sobie pokory, żeby wyznawać grzechy, bo wtedy otrzymujemy moc do godziwego, dobrego, pełnego miłości życia.